Dziś pojawiają się ważne informacje z Iranu. Tam, gdzie od tygodni tysiące ludzi gromadzą się na ulicach, a władza irańskiego reżimu zbliża się do granicy upadku, desperacko wzywa się sojuszników o pomoc zewnętrzną. Jednak po dekadach budowania wrogów i odwracania się dawnych partnerów, wydaje się, że niemal wszyscy jednoczą się przeciwko Iranowi, gotowi wykorzystać jego nieunikniony krach. W pierwszych dwóch tygodniach nowego roku protesty przybrały gwałtowny charakter i rozprzestrzeniły się na około od stu osiemdziesięciu do dwustu miast we wszystkich trzydziestu jeden prowincjach, w tym w dawnych bastionach reżimu. Niezadowolenie ekonomiczne przekształciło się w ogólnokrajowe wyzwanie dla systemu politycznego. Nawet mieszkańcy tradycyjnie lojalnych miast, takich jak Kom, wyszli na ulicę, a budynki rządowe podpalano. Islamska Republika Iranu zgromadziła szerokie spektrum zewnętrznych wrogów w wyniku dekad konfrontacyjnej polityki zagranicznej, omijania sankcji oraz finansowania różnych regionalnych organizacji zbrojnych działających jako pełnomocnicy. W efekcie wiele państw życzy sobie zmiany reżimu lub przetasowania terytorialnego i strategicznego w regionie. Izrael postrzega Iran jako swoje główne zagrożenie zewnętrzne i dąży do eliminacji jego zdolności wojskowych, nuklearnych oraz sieci pełnomocników, ponieważ Teheran jest głównym sponsorem takich organizacji jak Hezbollah i Hamas. Stany Zjednoczone natomiast dążą do osłabienia wrogiego irańskiego reżimu, kontrolującego ogromne zasoby ropy i gazu oraz do ograniczenia regionalnych wpływów Iranu. Arabia Saudyjska, wyznająca głównie sunnicką interpretację islamu, postrzega szyicki Iran jako długoterminowego rywala zarówno sekciarskiego, jak i geopolitycznego, co staje się szczególnie groźne w kontekście własnych społeczności szyickich w bogatych w ropę wschodnich prowincjach królestwa oraz historii irańskiej działalności przez pełnomocników. Państwa sąsiednie także postrzegają obecny stan Iranu jako przeszkodę w regionalnej przebudowie. Turcja rywalizuje o wpływy na Kaukazie i Bliskim Wschodzie oraz dąży do umocnienia swojej dominacji. Natomiast Azerbejdżan dostrzega możliwość konsolidacji terytoriów w północnych regionach Iranu, co pozwoliłoby mu zabezpieczyć trwały korytarz do długoletniego sojusznika, Turcji, kosztem Iranu. Lista przeciwników Iranu łączy się z faktem, że tradycyjni partnerzy kraju oferują ograniczone wsparcie. Rosja sprzyja ciągłości reżimu jedynie w takim stopniu, w jakim ogranicza to wpływy Zachodu. Jednak Moskwa jest od czterech lat uwikłana w wojnę na Ukrainie i wyczerpana sankcjami, co ogranicza jej zdolność projekcji siły oraz udzielania materialnej pomocy. Chiny koncentrują się na strategicznej rywalizacji ze Stanami Zjednoczonymi i generalnie unikają angażowania się w wewnętrzne kryzysy innych państw, kierując się zasadą nieingerencji jako fundamentem polityki zagranicznej.
W rezultacie reżim stoi w obliczu skoordynowanej presji zewnętrznej ze wszystkich stron, bez wiarygodnego gwaranta bezpieczeństwa i bez sojuszników zdolnych do realnej pomocy. Decyzje te spotęgowały wewnętrzny stres gospodarczy i zmieniły charakter sprzeciwu społecznego. Zamiast rozdrobnionej opozycji ograniczonej do określonych klas czy grup etnicznych, reżim mierzy się dziś z wrogością obejmującą całe społeczeństwo. Autorytarna kontrola, korupcja i złe zarządzanie gospodarką zraziły szerokie warstwy Irańczyków, podczas gdy chroniczne problemy takie jak niedobory wody, zanieczyszczenie środowiska i przerwy w dostawie energii elektrycznej nasiliły się wraz z ostrym załamaniem gospodarczym. Irańska waluta, rial, zdeprecjonowała się do poziomu około półtora miliona za dolara amerykańskiego, inflacja przekroczyła czterdzieści procent, a wzrost cen żywności osiągnął nawet siedemdziesiąt dwa procent, czyniąc podstawowe dobra praktycznie niedostępnymi. Cięcia subsydiów, w tym likwidacja preferencyjnych kursów walutowych dla importerów, doprowadziły do zamykania sklepów i niedoborów towarów. Ograniczone transfery gotówkowe w wysokości około siedmiu dolarów miesięcznie nie przywróciły zaufania społeczeństwa, a represje po wcześniejszych protestach pozostawiły nierozwiązane krzywdy, szczególnie wśród kobiet i mniejszości etnicznych, które teraz powracają w postaci systemowego kryzysu. Logicznie rzecz biorąc, ostatnie protesty przesunęły się od żądań ekonomicznych ku otwartym wezwaniom do zmiany reżimu. Siły bezpieczeństwa, mimo masowych aresztowań i użycia śmiercionośnej siły, mają trudności z trwałym przywróceniem kontroli. Wyłączenia internetu, godziny policyjne i rozmieszczenie sił specjalnych przynoszą ograniczone efekty, podczas gdy alternatywne kanały komunikacji nadal rozpowszechniają dowody niepokojów. Demonstracje jednocześnie ogarnęły duże centra miejskie oraz regiony mniejszościowe, przeciążając lokalne strategie izolowania protestów. Brak wiarygodnych środków naprawy gospodarczej w połączeniu z ostatnimi niepowodzeniami na arenie międzynarodowej i spadającą siłą odstraszania wskazuje na malejącą zdolność Iranu do długoterminowej stabilizacji w ramach obecnych struktur. Ogólnie rzecz biorąc, długotrwała samoizolacja Iranu doprowadziła do załamania gospodarczego, pozostawiając kraj bez sojuszników zdolnych wesprzeć reżim, podczas gdy niemal wszyscy wokół chcieliby zobaczyć jego upadek. Teraz, gdy wewnętrzne niepokoje przerodziły się w masowe protesty, władze znalazły się w strategicznym zugzwangu, w którym represje pogłębiają opór, a ustępstwa mogłyby zostać odebrane jako słabość prowadząca do rozpadu całego systemu zarówno od wewnątrz, jak i z zewnątrz. Jeśli chcesz poznać inne kluczowe wydarzenia, o których nie mogliśmy wspomnieć w tym wideo, koniecznie odwiedź naszą interaktywną mapę wiadomości. Link do interaktywnej mapy znajdziesz w opisie poniżej. Dziękujemy za obejrzenie tego materiału i szczególne podziękowania dla wszystkich, którzy już śledzą naszą interaktywną mapę.